Witam Was z Warszawy. Na Ursynowie, nieopodal stacji metra Imielin, znajduje się Szkoła Twórczej Nauki Vinci. Już niebawem zajrzymy tam z kamerą, aby poznać metody szybkiego uczenia się, szybkiego czytania oraz wiele innych ciekawych sztuczek edukacyjnych. Zapraszam. Grzesiek Pruszko, człowiek legenda Vinci. Może powiesz nam kilka słów o tym miejscu.
Vinci to miejsce moich marzeń. Od dzieciństwa po pierwsze marzyłem o tym, żeby być nauczycielem. I to marzenie spełniłem. W którymś momencie też chciałem stworzyć coś więcej, nie tylko żebym ja był nauczycielem, ale żeby była cała społeczność ludzi, którzy chcą dzielić się swoim doświadczeniem z innymi ludźmi. I rzeczywiście to się udało, bo już od 9 lat tutaj istniejemy. Mamy, mam nadzieję, że to się udało, rodzinny klimat, przybijamy sobie piątki, mówimy na ty, no i oczywiście chodzimy w skarpetkach, więc przy wejściu każdy zdejmuje buty. Mamy też akwarium z rybkami, straszyki, no i papugi. Dzisiaj jest akurat chłodno, więc zostały u mnie w domu, ale z reguły przychodzą również do Vinci, Leo i Liza. A uczymy efektywnej nauki, czyli tego, jak to zrobić, żeby uczyć się szybciej, a jednocześnie mieć lepsze efekty poprzez ćwiczenia na koncentrację uwagi, szybkie czytanie, techniki pamięciowe, tworzenie notatek w formie map myśli, ale też żonglujemy i robimy różnego rodzaju eksperymenty.
Jak te umiejętności przekładają się na późniejsze życie kursantów?
Myślę, że to jest bardzo indywidualne. Z reguły jest tak, że poszczególne osoby wybierają sobie jakieś konkretne ćwiczenia. Ja na przykład, kiedy byłem na swoim kursie, uwielbiałem mapy myśli i techniki pamięciowe. I dzisiaj dla mnie jest banalnie proste, żeby przyjechać do jakiejś szkoły i w ciągu kilku dni zapamiętać imiona 500 czy 700 uczniów. I bywa, że jestem jedynym człowiekiem, który <laughs> pamięta imiona wszystkich osób w tej szkole. A nie podobało mi się wtedy szybkie czytanie. W związku z tym wykonywałem ćwiczenia tylko i wyłącznie podczas zajęć. A dopiero kilka lat po kursie, wakacje, miałem sporo czasu i stwierdziłem, okej, dobra, mogę to poćwiczyć i dopiero wtedy gdzieś coś zaskoczyło. I mamy takie spostrzeżenia, że u innych osób też tak jest, u tych, którzy przychodzą do nas. Ktoś bardzo lubi jakieś jedno ćwiczenie i to często wykorzystuje, a inne gdzieś tam sobie zostawia na przyszłość.
Jak szeroka jest oferta Waszych kursów?
Myślę, że staje się coraz bardziej zawężona. Chcemy dopracowywać to, co robimy, tak żeby było to jak najlepsze. Przez to też bardziej zawężamy swój zakres działania i w tej chwili są to zajęcia dla dzieci od 7 roku życia oraz dla osób dorosłych. I tutaj nie ma górnej granicy, po prostu ten, kto chce, ten może przyjść. Skupiamy się na efektywnej nauce. Dodatkowe jakieś drobne rzeczy związane są z strategiami zdawania egzaminów na przykład. A to wszystko jest w tym dość wąskim kręgu efektywnej nauki.
I wspomnijmy, że ta oferta jest zarówno dla osób indywidualnych, jak i dla szkół.
Tak, i szkoły korzystają z naszych zajęć, zamawiają warsztaty dla klas, kiedy przyjeżdżamy do nich albo oni przyjeżdżają do nas. A tak samo osoby indywidualne czy firmy mogą korzystać z naszych usług.
Co dzieciom się najbardziej podoba z punktu widzenia właściciela?
Jeśli myślę, że jak przychodzą tutaj, ta atmosfera, to, że mogą czuć się bezpiecznie, jest im tutaj wesoło, mogą pooglądać zwierzątka. Podczas zajęć, jeśli ktoś chce coś robić, to po prostu to robi. Jeśli jakieś ćwiczenie danej osobie nie odpowiada, to nie zmuszamy do tego. Proponujemy jakieś inne, alternatywne ćwiczenie. I myślę, że to jest bardzo ważne. Właśnie ta atmosfera tego, żeby czuć się tutaj komfortowo i w bezpiecznych warunkach rozwijać swoje umiejętności.
I komu można polecić Vinci?
Myślę, że każdej osobie, która stwierdzi, że potrzebuje właśnie takiego rodzaju pomocy. Mam też takie spostrzeżenie, że jeśli ktoś przychodzi na siłę, to choćby te ćwiczenia były najcudowniejsze, to i tak nie zadziałają. Bo rzadko, ale czasami zdarza się, że ktoś z rodziców na siłę przyprowadza dziecko, no i orientujemy się już na pierwszym spotkaniu i wtedy rozmawiamy z rodzicami i prosimy, uszanuj decyzję dziecka, to dziecko w tej chwili nie potrzebuje tego, nie chce. Lepiej, żeby na razie z tego zrezygnować i być może w przyszłości zechce. I rzeczywiście tak bywało, że dzieci potem po roku mówiły, mama, zapisz mnie na te zajęcia. I to te dzieci później miały naprawdę super wyniki.
Kto uczy w Vinci?
Przede wszystkim pasjonaci. To jest dla mnie najważniejsze, aby to były osoby, które naprawdę chcą uczyć. I bywa, że przychodzą ludzie, którzy chcieliby u nas uczyć, mówią, że mają mnóstwo dokumentów, bo ktoś studiował psychologię, pedagogikę, ma jakieś doświadczenie, ale ja osobiście nie czuję tego, że ten ktoś naprawdę chce uczyć. I wtedy taka osoba moim zdaniem się tutaj nie sprawdzi. I w drugą stronę pojawiają się osoby, które jeszcze są na studiach. Nawet mogą to nie być wcale studia pedagogiczne. Ktoś, kto stwierdza, że to jest coś super, ja chcę dzielić się wiedzą z innymi ludźmi, pomagać też im w odkrywaniu tajemnic nauki. I okazuje się, że te osoby korzystają z naszego kursu trenerskiego, jeżdżą na innego rodzaju zajęcia, korzystają z literatury, podpowiedzi i to te osoby świetnie uczą innych.
Opowiesz jakieś ciekawe historie z życia szkoły?
Myślę, że tych historii jest bardzo dużo. Jedna z nich to w jaki sposób pojawiły się u nas straszyki. Otóż 2 lata temu w urodziny, mam taką tradycję, że na urodziny idę do zoo. Byłem oczywiście w zoo. Przyglądałem się temu, jak karmione są małpy. Były karmione straszykami. Zacząłem rozmawiać z osobami z obsługi. No i zaproponowali mi, że a może chcesz straszyka? No to oczywiście. Poszedłem do baru, który był obok, aby wziąć plastikowy kubek na tego straszyka. Wziąłem ze sobą. Oczywiście jak tylko przyjechałem do Vinci, pojechałem zaraz kupić terrarium, w którym dzisiaj są nasze straszyki. No i straszyków jest tak, że to są same samice zasadniczo i rozmnażają się bez udziału samców, czyli z niezapłodnionych jaj wykluwają się kolejne pokolenia samic. Nasza pierwsza samiczka dostała od razu imię, Suszka, no bo straszyki wyglądają jakby były takie suche i to ktoś z naszych dzieciaków stwierdził, że to będzie Suszka. Straszyki żyją około roku, no ale przed tym jak nasza Suszka zmarła, to złożyła mnóstwo jaj, sto kilkadziesiąt jaj i około 100 straszyków się wykluło. A dzisiaj mamy już kolejne pokolenie, czyli są wnuki Suszki. I jeśli jest ich już zbyt wiele, to też zawozimy je do zoo, współpracujemy z działem dydaktycznym i tam służą, by kolejne pokolenia dzieciaków mogły poznawać tajemnice straszyków.
Inne ciekawe historie?
Inne ciekawe historie. Myślę, że jedną z tych historii jest też to, że mamy papugi w Vinci. Otóż moim marzeniem od dzieciństwa było to, żeby mieć papuszkę. No i rzeczywiście miałem papuszki faliste w dzieciństwie, ale to zupełnie inny rodzaj papug niż barwinki, które mamy w tej chwili. Barwinki, zanim trafiły, to wymagały ode mnie, bym je trochę zweryfikował, więc w papugarni miałem okazję zobaczyć, jak funkcjonują. Posłuchałem różnych nagrań, poczytałem o nich. I okazuje się, że barwinki są tymi papugami, które są niesamowicie towarzyskie. W związku z tym i Leo, i Liza są związane ze mną, ale też kiedy przychodzą tu, czy kiedy ktoś przychodzi do mnie, bardzo łatwo nawiązują kontakt z innymi osobami. Dają się pogłaskać, przylatują do innych osób. I to jest, myślę, niesamowite, jak podróżują z nami. Na przykład na naszym corocznym zjeździe we wrześniu też były. Jedziemy od piątku do niedzieli pociągiem, metrem. No i Leo i Liza jechali z nami, ludzie dookoła patrzyli, robili nam zdjęcia, bo jak to papuga sobie siedzi na przykład na barkach i śpi, albo coś tam chce zjeść. To też, myślę, taka niesamowita przygoda, że jeżdżą z nami i potem jesteśmy na przykład na naradzie i latają sobie po całej stodole.
Pokażmy, może tutaj mamy taką papugę.
O tak, mamy tak jak wygląda.
O, pokażmy.
To jest prezent, który dostaliśmy od jednego z naszych znajomych. Portret, jeszcze cała sylwetka Leo. Tak wygląda.
Zobaczmy, co dzieje się na zajęciach.
Dlaczego lubicie przychodzić do Vinci?
Bo dużo się uczymy.
Bo się fajnie bawimy. Bo się fajnie bawimy i
Dużo się uczymy i osoby są fajne.
A co wam się najbardziej podoba?
Żonglerka.
czytanie.
A czego już się nauczyłyście?
No ja trochę żonglowania dwoma piłeczkami, ale dwoma rękami.
Tak? Znaczy, tak naprawdę to tutaj trzeba się po prostu ciągle uczyć i jeszcze do końca się wszystkiego chyba nie nauczyliśmy. Znaczy do końca się czegoś jeszcze nie nauczyłyśmy, ale że jakby już są postępy w czymś.
A umiejętności z Vinci przydają wam się w szkole?
Tak, przydają się na przykład do, nie wiem, na polskim jak czytamy, to przydaje się to, że szybciej czytamy, bo tutaj trenujemy szybko czytać, więc...
Mi tak. A ja szybciej przeczytam lekturę.
Co skłoniło cię do podjęcia pracy w Vinci?
Pierwszą rzeczą, która skłoniła mnie do podjęcia tej pracy, była moja przyjaciółka Isia, która mi powiedziała: ej, słuchaj, mam fajną pracę, ty też jesteś fajna, to chodź się dogadacie. I powiedziała mi, żebym zadzwoniła do Grześka. Grzesiek odebrał, opowiedział mi, na czym polega tutaj praca. I ja mu powiedziałam: okej, nie mam pojęcia, jak robić żadnej z tych rzeczy, nie umiem uczyć dzieci, nie znam się na koncentracji. Okej, nauczymy cię. Przyszłam, nauczyli mnie i teraz tu pracuję i jest świetnie.
I dlaczego lubisz to miejsce?
Ponieważ to jest tak domowo, nie czuję się, jakbym przychodziła tu do pracy. Wiem, że przychodzę tu prowadzić zajęcia, ale to jest, przychodzę, zdejmuję buty, przybijam z wszystkimi piąteczkę i przychodzę spędzić czas tak naprawdę na zabawie, gdzieś wplatając pomiędzy naukę. I to jest świetne. Uwielbiam uczyć, uczyć.
Czego się tutaj nauczyłaś?
Nauczyłam się podchodzić do zajęć nie w kwestii tego, że muszę mieć efekty, tylko w kwestii tego, żeby atmosfera była dobra i żeby bardziej zależy nam na tym, żeby każdy się dobrze czuł, bo wtedy będą efekty, niż takie ciśnięcie na to, że musisz czytać jeszcze szybciej, musisz to zrobić. Tylko takie, okej, masz bardzo dobry wynik teraz, jeżeli chcesz, to możesz coś zrobić dalej. To jest coś dla ciebie i takie dbanie o atmosferę jest o wiele przyjemniejsze niż takie lecenie na wyniki.
A co cię tutaj zaskoczyło?
Zaskoczyła mnie tu żonglerka, że w efektywnej nauce można wykorzystać żonglerkę. I to, że wszyscy trenerzy tutaj znają żonglerkę, umieją żonglować i że uczymy się żonglować trzema piłeczkami, kursanci już się uczą żonglować czterema piłeczkami. I po prostu to jest chyba rzecz, która mnie zaskoczyła najbardziej. Tutaj też na zajęciach, tutaj w szkole.
Może podzielisz się jakimiś ciekawymi historiami?
I taką pierwszą ciekawą historią to była pierwsza rzecz, która się zdarzyła tutaj w Vinci, jak przyszłam na rozmowę o pracę. Krzysiek mnie przywitał, hej, hej, wprowadził mnie do sali i powiedział, może usiądziemy na dywanie. I to mnie tak zaskoczyło, że właśnie będę odbywać rozmowę o pracę, siedząc sobie na dywanie, rozmawiając. To już czułam, że to jest dobre miejsce, żeby tutaj być. Też taką inną ciekawą rzeczą, może to jest takie moje odczucie, jak ostatnio przez tydzień nie było mnie zupełnie w Vinci. I musiałam, bo tutaj w Vinci chodzimy na bosaka. I jak cały dzień chodząc na studia, cały dzień chodziłam w ciężkich zimowych butach i nie mogłam ich zdjąć, tak jak tutaj je zdejmuję, to nie było fajne uczucie. Bardzo zaczęłam <laughs> tęsknić za Vinci.
Co z pracy w Vinci wyniosłaś do swojego życia? Co cię to nauczyło? Może zmieniło spojrzenie na pewne sprawy?
Taką dość przyziemną rzeczą, którą wyciągnęłam z Vinci do swojego życia, to są mapy myśli, których uczymy tutaj kursantów, jak je wykonywać. Przerzuciłam się zupełnie z robienia notatek linearnych na studiach na mapy myśli. Fantastyczna zmiana. Notatki są o wiele przejrzystsze, a taka może mniej właśnie taka konkretna, to właśnie to takie inne podejście do życia, nie lecenie na efekt, a po prostu czucie się dobrze z tym, co robię, z tym po prostu jak żyję. I cały czas staram się to wprowadzać w swoje życie.
Vinci bawi i uczy. Każdy znajdzie tu coś dla siebie. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, klikajcie łapki w górę oraz subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia.